W wielkopolskich więzieniach protestują strażnicy, twierdzą, że płace nie rosną, oni muszą ciągnąć za marne pieniądze nadgodziny, bo osadzonych przybywa, a klawiszy prawie wcale. Zdaniem protestujących drastyczne przeludnienie aresztów i zakładów karnych rodzi napięcia i protesty. No ścisk jest tam podobno taki, że nie ma gdzie wsadzić. No i blady strach padł na więźniów, że będą zwalniać. No bo co zrobić, jak na wolność wypuszczą? Tu wikt i opierunek, spokój, a tam zabrałem jakiś chaos, wolny rynek, afery, komisje. Zawsze to lepiej być więźniem niż bezdomnym i się tułać i na życie zarabiać. Policja jeszcze dorwie i do więzienia wsadzi, a tam miejsca nie ma i człowiek cały skołowany chodzi, a chciałby siedzieć. Z tym, że niepotrzebnie się więźniowie boją, bo wiadomo, że jak zwalniają, to będą przyjmować. No, bardzo ciężkie czasy nastały dla więźniów. Więźniowie nie chodzą na przykład na spacery w strachu o swoje miejsce, a nawet jak wychodzą, to zostawiają kartkę na plecy zajęte albo świeżo malowane, po to, żeby ich ktoś nie podsiadł. Zrzekają się przepustek, tak, wyjdę na przepustkę i nie będę miał po co wracać. Na jego miejsce czyhają inni. Parę lat wstecz był taki przypadek w łódzkim więzieniu, że obywatel przychodzi do więzienia ze skierowaniem i słyszy, miejsc nie ma. On się dobija, awanturuje, a dyrekcja grozi policją i więzieniem. Sytuacja jest poważna, dlatego przestępcy nie powinni popełniać przez najbliższy czas przestępstw. Pomoże to rozładować ciężką sytuację w więzieniach. Zresztą przestępstwa i tak teraz mijają się z celem, nie? No bo przecież nie ma gdzie siedzieć. A resztki wojny, wolnych miejsc są zarezerwowane dla klientów Sejmowej Komisji Śledczej.